Ciąg arytmetyczny A N jest określony dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej jeden. Różnicą tego ciągu jest liczba r równa minus cztery. Od razu spróbuję sobie zapisać. R jest równe minus cztery. Czytam dalej. A średnia arytmetyczna początkowych sześciu wyrazów tego ciągu A jeden, A dwa, A trzy, A cztery, A pięć, A sześć jest równa szesnaście. Średnia arytmetyczna tych wyrazów jest równa szesnaście. Zatem jak mógłbym to zapisać? Dodaję te wyrazy do siebie. Dzielę przez ile? Ile ich jest? sześć. I ta średnia arytmetyczna wynosi szesnaście. Super. Zatem co mam w tym zadaniu zrobić? Podpunkt A. Oblicz pierwszy wyraz tego ciągu. Pierwszy wyraz tego ciągu. Skoro mam wyliczyć pierwszy wyraz tego ciągu, to cóż ja tutaj mogę zrobić? Mam tą średnią arytmetyczną oraz mam różnicę ciągu arytmetycznego. To czy ja mógłbym rozpisać każdy wyraz tego ciągu? Oczywiście wystarczy, że skorzystam ze wzoru na ogólny wyraz ciągu arytmetycznego, więc spróbujmy. A jeden dodać. Drugi wyraz. Co to jest drugi wyraz? To pierwszy wyraz dodać r. Dodać. Trzeci wyraz, co to jest? A jeden dodać dwa r. Czwarty wyraz to pierwszy dodać trzy r. Piąty wyraz to pierwszy dodać cztery r. A szósty wyraz to pierwszy dodać pięć r. Nad sześć i to wszystko jest równe szesnaście. Super. Zredukujmy wyrazy podobne. A jeden będziemy mieli sześć a jeden Dodać R. Zredukujmy R. To będzie razem ile? piętnaście R nad sześć równe szesnaście. Już nasze równanie jest dużo ładniejsze. Pamiętamy, ile wynosi różnica R? Minus cztery. Więc za R dajemy minus cztery. sześć a jeden, piętnaście razy minus cztery to minus sześćdziesiąt. Przez sześć równe szesnaście. Co teraz? Szóstkę w liczniku spróbujmy wyłączyć poza nawias. A jeden minus dziesięć nad sześć równe szesnaście. Szósteczki nam się pięknie skrócą. Zostało A jeden minus dziesięć równe szesnaście. Zatem pierwszy wyraz po przeniesieniu na strony wynosi dwadzieścia sześć. Świetnie, mamy pierwszy wyraz tego ciągu. Co trzeba było znaleźć? Właśnie pierwszy wyraz, czyli mamy odpowiedź do zadania w podpunkcie A. Podpunkt B. Oblicz liczbę K, dla której A K jest równe minus siedemdziesiąt osiem. Zanotujmy. Mamy A K równe minus siedemdziesiąt osiem i szukamy K. Który to jest wyraz, dla którego A K jest równe minus siedemdziesiąt osiem? Cóż to jest nasze A K? No A K to jest tak, jakbyśmy szukali A N-ty wyraz. Czyli spróbujmy sobie ogólny wzór naszego ciągu wyznaczyć. No to ze wzoru mamy A jeden to pierwszy wyraz był dwadzieścia sześć, wyliczyliśmy. Dodać n minus jeden razy nasze r było podane minus cztery. Jeśli będziemy mieli ogólny wzór naszego ciągu, będzie nam dużo łatwiej. Minus czwórka mnoży nawias. Minus cztery n dodać cztery. Zatem ogólny wzór naszego ciągu to minus cztery n dodać trzydzieści. Mamy wzór ogólny i pytamy teraz, ile wynosi k, jeśli wiemy, że A K jest równe minus siedemdziesiąt osiem.
Zatem wartość naszego ciągu to minus siedemdziesiąt osiem. Wstawiamy zawartość, więc będziemy mieli minus siedemdziesiąt osiem jest równe. Ale uwaga, teraz nie będzie minus cztery n, tylko katy wyraz, więc za n daję k. Minus cztery k dodać trzydzieści. Mamy znaleźć k, więc niewiadome na lewą stronę, a wiadome na prawą. Otrzymamy cztery k jest równe sto osiem. Obie strony podzielimy przez cztery. K jest równe dwadzieścia siedem. I to jest odpowiedź do podpunktu B. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.